Gdybym znał ten przepis wcześniej, nigdy bym nie lepił pierogów. Mm. Zaczynam od farszu. Na samym początku ugotowane ziemniaki przeciskam przez praskę. Przeciskam również twaróg. Do farszu dodaję podsmażoną cebulkę świeżo zmielonym pieprzem oraz solą.
I doprawiam.
Całość dokładnie mieszam i farsz jest gotowy. Teraz ciasto. Do miski wkładam drożdże, dodaję cukier, dodaję też letnie mleko. Całość dokładnie mieszam do momentu, aż wszystko się rozpuści. Następnie dodaję mąkę, na samym końcu sól i całość dokładnie wyrabiam. Dobrze wyrobione ciasto przekładam z powrotem do miski, przykrywam i odstawiam na dwadzieścia minut. Tak przygotowane ciasto dzielę na porcje. Z każdej porcji ciasta tworzę kulkę, którą lekko wałkuję. Do ciasta wkładam farsz, zakładam i tak przygotowaną kulkę wałkuję na cienki placek. Tak przygotowane placki piekę na rozgrzanej patelni. Kiedy ciasto urośnie, obracam placka na drugą stronę. Tak przygotowane placki smaruję masełkiem, oprószam solą i mogę już zajadać.